Żyjemy w świecie, gdzie 95% dusz nieświadomie nie zdaje swoich duchowych lekcji. To nie jest przypadek, ani zjawisko marginalne. To prawda dotykająca zdecydowaną większość ludzi kroczących ścieżką życia. Jak powiedział kiedyś wielki mistyk Stefan, prawdziwym nieszczęściem człowieka nie jest cierpienie, lecz nieświadomość jego przyczyny i celu. Większość z nas funkcjonuje w głębokim śnie duchowym. Chodzimy, rozmawiamy, pracujemy, kochamy i nienawidzimy. Wszystko to w stanie głębokiej nieświadomości dotyczącej prawdziwego celu naszej egzystencji. Nasze dusze przybywają na ten fizyczny plan z konkretnymi lekcjami do przyswojenia. Jednak zamiast świadomie pracować nad tymi zadaniami, pogrążamy się w iluzji codzienności. Pierwszą i najbardziej fundamentalną przeszkodą jest nieświadoma ignorancja duchowa. To stan, w którym nie tylko nie znamy odpowiedzi, ale nawet nie wiemy, jakie pytania powinniśmy zadawać. Wyobraź sobie, że jesteś zamknięty w ciemnym pokoju, nie wiedząc nawet, że istnieje światło, ani że istnieją drzwi prowadzące na zewnątrz. Tak właśnie wygląda duchowa droga większości ludzi. Przywiązanie do materialnego świata tworzy zasłonę iluzji. Pragniemy więcej pieniędzy, lepszych związków, wyższych stanowisk, myśląc, że te zewnętrzne osiągnięcia przyniosą nam spełnienie. To jest pierwszy poziom iluzji, który musimy przezwyciężyć. Dopóki dusza nie zrozumie, że zewnętrzne przedmioty i doświadczenia nigdy nie przyniosą trwałego zadowolenia, będzie krążyć w nieskończonym cyklu pragnień i rozczarowań. Kolejnym aspektem nieświadomej ignorancji jest pułapka identyfikacji z rolami społecznymi. Utożsamiamy się z tym, kim jesteśmy w oczach innych: matką, pracownikiem, partnerem, obywatelem. Te role są jedynie tymczasowymi maskami, które nosimy, aby doświadczyć określonych lekcji. Jednak większość z nas zapomina, że za tymi maskami kryje się nieśmiertelna dusza. Prawdziwy postęp duchowy zaczyna się od rozpoznania własnej nieświadomości. To paradoks. Musisz stać się świadomy swojej nieświadomości. Musisz zobaczyć własne ślepota, aby zacząć widzieć. Jak kropla deszczu, która uświadamia sobie, że jest częścią oceanu, tak i ty musisz zrozumieć, że nie jesteś oddzielony od wielkiej duchowej całości. Cechą charakterystyczną nieświadomej ignorancji jest powtarzanie tych samych błędów i wzorców. Życie nieustannie stawia przed tobą te same lekcje, ale w różnych formach, aż w końcu je zrozumiesz. Zwróć uwagę na powtarzające się sytuacje w twoim życiu, te same typy związków, te same konflikty w pracy, te same emocjonalne reakcje. To są drogowskazy wskazujące na niezaliczone lekcje duszy. Kolejnym przejawem duchowej nieświadomości jest poczucie bycia ofiarą okoliczności.
Kiedy wierzymy, że życie dzieje się nam, a nie przez nas i dla nas, oddajemy swoją moc stwórczą. Zapominamy, że na głębszym poziomie świadomości sami zaprojektowaliśmy te doświadczenia dla własnego rozwoju. Przebudzenie z tego stanu nieświadomości zaczyna się od prostego pytania. Dlaczego? Dlaczego doświadczam tych sytuacji? Dlaczego reaguję w ten sposób? Dlaczego przyciągam te same osoby i okoliczności? To pytanie jest jak klucz otwierający drzwi percepcji, pozwalający zobaczyć głębsze warstwy rzeczywistości. Pamiętaj, że życie nie jest przypadkowe. Każde doświadczenie, każde spotkanie, każda trudność ma głębszy cel. Rozbudzenie twojej świadomości, przypomnienie ci o twojej prawdziwej naturze. Kiedy zaczynasz patrzeć na życie przez ten pryzmat, nawet najcięższe wyzwania stają się cennymi nauczycielami. Gdy zaczynamy dostrzegać własną nieświadomość, napotykamy na drugą, bardziej subtelną przeszkodę – ślepotę ego. To stan, w którym paradoksalnie nasza świadomość duchowa staje się nowym narzędziem ego. Jak powiedział mistrz wschodu, największym złudzeniem na ścieżce duchowej jest przekonanie, że już się przebudziłeś. Ego jest mistrzem adaptacji. Gdy zaczynasz praktykować medytację, czytać duchowe księgi, czy uczestniczyć w warsztatach rozwoju osobistego, ego szybko przywłaszcza sobie te doświadczenia, tworząc nową, duchową tożsamość. Zaczynasz identyfikować się jako osoba uduchowiona, poszukiwacz, adept praktyk medytacyjnych. To jedynie nowe maski, które ego zakłada, aby utrzymać iluzję oddzielenia. Ślepota ego objawia się w subtelny sposób, poprzez duchową dumę. Zaczynasz patrzeć z wyższością na tych, którzy nie są przebudzeni, porównujesz swój postęp duchowy z innymi, szukasz potwierdzenia swojego rozwoju. To wszystko są pułapki ego, które pragnie utrzymać kontrolę nad twoim życiem i doświadczeniem. Prawdziwe duchowe przebudzenie nie polega na gromadzeniu wiedzy czy doświadczeń, ale na rozpuszczeniu iluzji oddzielnego ja. To proces umierania dla ego, a nie jego wzmacniania. Większość ludzi nie jest gotowa na tę śmierć, dlatego zatrzymuje się na poziomie duchowego materializmu, kolekcjonowania praktyk, nauczycieli i doświadczeń, które jedynie wzmacniają poczucie bycia kimś wyjątkowym. Kolejnym aspektem ślepoty ego jest zjawisko duchowego bypassu. Używania praktyk duchowych jako sposobu na uniknięcie konfrontacji z trudnymi emocjami i traumami. Medytujemy, aby wznieść się ponad gniew, smutek czy lęk, zamiast prawdziwie doświadczyć i przetransformować te emocje. To prowadzi do duchowej dysocjacji, stanu, w którym wydaje nam się, że jesteśmy oświeceni, podczas gdy w rzeczywistości jedynie uciekamy od pełni ludzkiego doświadczenia.
Równolegle do ślepoty ego, życie nieustannie stawia przed nami ukryte testy. Te testy są doskonale zamaskowane w codziennych sytuacjach, których większość ludzi nigdy nie rozpoznaje jako duchowych możliwości. Prawdziwe testy rzadko przychodzą w formie dramatycznych wydarzeń. Częściej pojawiają się jako drobne frustracje, nieoczekiwane przeszkody czy pozornie przypadkowe spotkania. Wyobraź sobie, że stoisz w długiej kolejce w sklepie, a kasjer jest wyjątkowo powolny. Większość ludzi zareaguje z niecierpliwieniem, irytacją, może nawet złością. Ale co, jeśli ta sytuacja jest testem twojej cierpliwości, współczucia i zdolności do pozostania obecnym w niewygodnych okolicznościach? Co, jeśli ten pozornie nieistotny moment jest kluczową lekcją dla twojej duszy? Lub inny przykład. Ktoś cię krytykuje lub ocenia niesprawiedliwie. Naturalna reakcja to obrona, kontratak lub wycofanie się w poczuciu krzywdy. Ale z perspektywy duchowej jest to doskonała okazja do przekroczenia reakcji ego, praktykowania nieosądzania i rozpoznania iluzorycznej natury własnej tożsamości. Ukryte testy życia są jak kosztowne klejnoty porozrzucane na naszej ścieżce. Większość ludzi przechodzi obok nich, nie rozpoznając ich wartości. Wielu szuka duchowych doświadczeń w odosobnionych ashramach, egzotycznych rytuałach czy niezwykłych praktykach, podczas gdy prawdziwe możliwości transformacji czekają w zwykłej codzienności. Kolejnym aspektem ukrytych testów są trudne relacje. Każda osoba, która wywołuje w tobie silne negatywne emocje, jest potencjalnym nauczycielem. Twój wewnętrzny opór wobec tej osoby wskazuje na nierozwiązany aspekt ciebie samego. To, co cię irytuje w innych, jest często cieniem, którego nie chcesz rozpoznać w sobie. Dlatego trudne relacje są jednymi z najcenniejszych lekcji duchowych. Prawdziwa mądrość polega na rozpoznaniu, że całe życie jest szkołą duchową, a każda sytuacja potencjalną lekcją. Nie ma podziału na duchowe i nieduche aspekty życia. Wszystko jest ścieżką, wszystko jest nauczycielem, wszystko jest okazją do przebudzenia. Jednak 95% dusz nie zdaje tych testów, ponieważ nawet nie wie, że są testowane. Aby zacząć rozpoznawać te ukryte testy, musisz kultywować świadomą obecność w każdym momencie życia. Zamiast działać automatycznie, z przyzwyczajenia, zatrzymaj się i zapytaj, czego ta sytuacja próbuje mnie nauczyć? Jaka jest głębsza lekcja ukryta w tym doświadczeniu? To pytanie otwiera drzwi do głębszego zrozumienia duchowej natury życia. Trzecim fundamentalnym powodem, dla którego 95% dusz nie zdaje swoich duchowych lekcji, jest ciężar nierozwiązanych karm.
Karma nie jest karą ani nagrodą, to po prostu prawo przyczyny i skutku działające na poziomie energetycznym, emocjonalnym i mentalnym. To duchowy mechanizm, który zapewnia nam dokładnie te doświadczenia, których potrzebujemy, aby się rozwijać. Większość ludzi niesie ze sobą ogromny bagaż nierozwiązanych karm, nie tylko z obecnego życia, ale również z poprzednich wcieleń. Te karmy manifestują się jako powtarzające się wzorce, nierozwiązane konflikty wewnętrzne i zewnętrzne, a także jako silne, niewytłumaczalne przyciąganie do określonych osób, miejsc czy sytuacji. Są jak niewidzialne nici przeznaczenia, które prowadzą nas przez życie. Problem polega na tym, że bez świadomości tych karmicznych powiązań jesteśmy skazani na ich powtarzanie. Jak powiedział kiedyś wielki nauczyciel, ci, którzy nie uczą się z przeszłości, są skazani na jej powtarzanie. To właśnie dzieje się z większością ludzi. Zamiast rozwiązywać karmiczne wzorce, nieświadomie je wzmacniają. Weźmy na przykład osobę, która w każdym związku doświadcza porzucenia. Za każdym razem obwinia partnera, nie dostrzegając, że to jej własne głębokie przekonanie o niegodności miłości przyciąga takie doświadczenia. Karmiczny wzorzec będzie się powtarzał, dopóki osoba nie rozpozna swojej roli w jego tworzeniu i nie uzdrowni pierwotnej rany. Podobnie dzieje się z innymi aspektami życia, zdrowiem, finansami, relacjami rodzinnymi. Karmiczne wzorce działają jak niewidzialne programy, które determinują nasze doświadczenia. Dopóki nie staniemy się ich świadomi, będziemy jak aktorzy nieświadomie odgrywający tę samą sztukę, spodziewając się innego zakończenia. Rozwiązanie karmicznych wzorców wymaga głębokiego poziomu uczciwości wobec siebie, odwagi spojrzenia w ciemne zakamarki własnej duszy oraz gotowości do wzięcia pełnej odpowiedzialności za swoje doświadczenia. To proces, który często wymaga konfrontacji z głęboko zakorzenionymi lękami, wstydem i poczuciem winy, emocjami, przed którymi większość ludzi ucieka. Równolegle do nierozwiązanych karm, kolejną przeszkodą na duchowej ścieżce jest iluzja kontroli. Ludzki umysł ma głęboką potrzebę kontrolowania swojego otoczenia, innych ludzi, a nawet własnego rozwoju duchowego. Ta potrzeba kontroli wynika z fundamentalnego lęku przed nieznanym, przed poddaniem się czemuś większemu niż nasze małe ja. Paradoksalnie, prawdziwy duchowy rozwój wymaga właśnie porzucenia tej kontroli, poddania się nurtowi życia, zaufania procesowi, który często wydaje się chaotyczny i nieprzewidywalny. To jak pływanie w rzece. Możesz walczyć z prądem, próbując kontrolować kierunek i tempo, lub możesz się poddać, pozwalając rzece nieść cię tam, gdzie potrzebujesz się znaleźć. Iluzja kontroli przejawia się również w naszym podejściu do praktyk duchowych. Traktujemy medytację, modlitwę czy inne praktyki jak narzędzia, które mają dać nam konkretne rezultaty: spokój umysłu, oświecenie, zdolności parapsychiczne.
Tymczasem prawdziwy cel tych praktyk to rozpuszczenie iluzji kontrolującego ja, a nie jego wzmocnienie. Wielu poszukujących podchodzi do duchowości jak do projektu do zrealizowania. Wyznaczają cele, tworzą plany, mierzą postępy. To podejście, choć zrozumiałe z perspektywy ego, jest fundamentalnym niezrozumieniem natury duchowego przebudzenia. Przebudzenie nie jest czymś, co możesz osiągnąć. To raczej rozpoznanie tego, czym już jesteś, gdy wszystkie iluzje zostają rozpuszczone. Kolejnym aspektem iluzji kontroli jest nasza relacja z czasem. Ego zawsze żyje w czasie, w przeszłości pełnej żalu i nostalgii lub w przyszłości pełnej obaw i oczekiwań. Tymczasem duchowe przebudzenie zawsze dzieje się w bezczasowym teraz. Dopóki próbujemy kontrolować swoją duchową podróż w czasie linearnym, będziemy omijać jedyne miejsce, w którym przebudzenie jest możliwe – obecną chwilę. Iluzja kontroli jest szczególnie widoczna w naszym podejściu do cierpienia. Większość ludzi robi wszystko, aby uniknąć bólu, nieprzyjemnych emocji i trudnych sytuacji. Tymczasem to właśnie te doświadczenia są często najcenniejszymi nauczycielami. Cierpienie ma zdolność rozbijania skorupy ego, otwierania serca i przypominania nam o naszej prawdziwej naturze. Jednym z najtrudniejszych aspektów duchowej ścieżki jest rozpoznanie, że nie mamy kontroli nad większością aspektów naszego życia. Nie kontrolujemy czasu swojego narodzin i śmierci. Nie kontrolujemy działań innych ludzi. Nie kontrolujemy większości wydarzeń w świecie. Jedyne, co możemy kontrolować, to nasza reakcja na to, co przynosi życie. I nawet ta kontrola jest iluzoryczna, dopóki działamy z poziomu nieświadomych wzorców. Prawdziwa wolność przychodzi nie z większej kontroli, ale z jej porzucenia, z głębokiego zaufania do życia i rozpoznania, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego niż nasze indywidualne ego. To zaufanie nie jest naiwne, wynika z głębokiego zrozumienia, że życie w swojej mądrości zawsze prowadzi nas dokładnie tam, gdzie potrzebujemy być dla naszego najwyższego rozwoju. Czwartym kluczowym powodem, dla którego 95% dusz nie zdaje swoich duchowych lekcji, jest zjawisko podświadomego autosabotażu. Jest to niezwykle subtelny mechanizm, często działający poza naszą świadomą percepcją, który skutecznie blokuje nasz duchowy rozwój dokładnie wtedy, gdy jesteśmy najbliżej przełomu. Wyobraź sobie, że twoja dusza jest jak roślina dążąca ku światłu. Naturalne jest dla niej pragnienie wzrostu, rozwoju i transformacji. Jednak w głębi podświadomości istnieją ukryte lęki, przekonania i programy, które działają jak niewidzialne kotwice trzymające cię w miejscu. Te wewnętrzne sabotażyści powstali jako mechanizmy ochronne w czasach, gdy twoja dusza doświadczała traumy, odrzucenia czy bólu.
Jednym z najpotężniejszych autosabotażystów jest podświadomy lęk przed własną mocą. Paradoksalnie, wielu z nas bardziej boi się swojej wielkości niż swoich ograniczeń. Jak powiedział duchowy nauczyciel, nie boimy się tego, że jesteśmy niewystarczający, najbardziej boimy się tego, że jesteśmy niezmierzenie potężni. To zjawisko Marianne Williamson nazywała lękiem przed światłem, obawą przed konsekwencjami pełnego rozkwitu naszego duchowego potencjału. Ten lęk ma głębokie korzenie. Gdy dusza w pełni się przebudzi, wszystko musi się zmienić. Relacje, które nie służą naszemu wzrostowi, prace, które nie są zgodne z naszym wyższym celem, przekonania, które ograniczały nasze postrzeganie rzeczywistości. Dla ego ta transformacja wydaje się rodzajem śmierci i w pewnym sensie nią jest. Dlatego podświadomość uruchamia mechanizmy obronne, aby utrzymać status quo, nawet jeśli świadomie pragniemy zmiany. Autosabotaż przejawia się na wiele sposobów, jako prokrastynacja w praktykach duchowych, nagłe zainteresowanie powierzchownymi rozrywkami dokładnie wtedy, gdy jesteśmy na progu przełomu, jako racjonalizacja powrotu do starych wzorców, jako niepojawienie się na ważnym spotkaniu z nauczycielem duchowym lub jako nagłe wątpliwości co do obranej ścieżki. Innym aspektem podświadomego autosabotażu jest nasze przywiązanie do tożsamości opartej na cierpieniu. Dla wielu dusz cierpienie stało się tak znajome, że nieświadomie obawiają się życia bez niego. Kim będę, jeśli przestanę cierpieć? To pytanie, którego większość nie odważy się zadać wprost. Tożsamość ofiary, osoby zmagającej się z trudnościami czy niezrozumianej przez świat, może być głęboko zakorzeniona w naszym poczuciu ja. Rozpoznanie tych mechanizmów autosabotażu wymaga niezwykłej uważności i uczciwości wobec siebie. Musisz stać się świadkiem własnych myśli, emocji i zachowań, obserwując je bez osądzania, ale z głębokim pragnieniem zrozumienia ich prawdziwych korzeni. To proces, który wymaga cierpliwości, warstwy iluzji, które zbudowaliśmy przez wiele wcieleń, nie rozpuszczą się w jednej chwili. Jednym z najbardziej subtelnych aspektów duchowego autosabotażu jest zjawisko znane jako duchowa materializacja. Zbieranie duchowych doświadczeń, technik i nauk jako formy wewnętrznego bogactwa, które paradoksalnie wzmacnia ego zamiast je rozpuszczać. Dusza, która wpada w tę pułapkę, staje się duchowym kolekcjonerem, nieustannie poszukującym kolejnych inicjacji, nauczycieli i systemów, nigdy nie zagłębiając się wystarczająco w jedną praktykę, aby doświadczyć prawdziwej transformacji. Jak więc przezwyciężyć te przeszkody? Jak dołączyć do tych 5% dusz, które zdają swoje duchowe lekcje? Ścieżka jest jednocześnie prosta i niezwykle wymagająca. Po pierwsze, musisz rozwinąć praktykę bezwarunkowej uczciwości wobec siebie.
Oznacza to gotowość do zobaczenia wszystkich aspektów swojego cienia, tych części siebie, których nie lubisz, których się wstydzisz, których się boisz. Ta konfrontacja z cieniem jest kluczowym elementem duchowej podróży. Jak powiedział Jung, nie stajemy się oświeceni przez wyobrażanie sobie postaci światła, ale przez uświadamianie sobie ciemności. Po drugie, konieczne jest rozwinięcie głębokiego zaufania do procesu życia. To zaufanie nie opiera się na naiwnej wierze, że wszystko będzie łatwe i przyjemne, ale na głębokim zrozumieniu, że wszystko, co się wydarza, nawet ból, strata i trudności, służy ewolucji twojej duszy. To zaufanie pozwala ci poddać się nurtowi życia, zamiast nieustannie z nim walczyć. Po trzecie, niezbędna jest praktyka codziennej świadomości i obecności. Większość ludzi spędza życie w stanie mentalnego roztargnienia, zagubiona w myślach o przeszłości lub przyszłości. Tymczasem duchowe przebudzenie może nastąpić tylko w teraźniejszości. Praktyka uważności, regularna medytacja i kontemplacja to narzędzia, które pomagają ci zakotwiczać swoją świadomość w teraz. Czwartym kluczowym elementem jest kultywowanie pokory i służby. Jednym z najbardziej destrukcyjnych aspektów duchowego ego jest przekonanie o własnej wyjątkowości i wyższości. Prawdziwa duchowa dojrzałość przejawia się w gotowości do służenia innym, bez oczekiwania na uznanie czy nagrodę. Jak uczył Jezus, kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim i sługą wszystkich. Piątym aspektem jest rozwijanie intuicji i umiejętności słuchania wewnętrznego głosu duszy. W świecie pełnym zewnętrznych bodźców i opinii, zdolność do wyciszenia umysłu i usłyszenia subtelnego głosu intuicji jest bezcenna. Ten wewnętrzny przewodnik zawsze prowadzi cię zgodnie z twoim najwyższym dobrem, nawet jeśli jego wskazówki wydają się sprzeczne z logiką ego. Ostatnim, ale nie mniej ważnym elementem jest praktyka bezwarunkowej miłości, zaczynając od siebie. Większość ludzi jest dla siebie niezwykle surowa, nieustannie osądzając swoje błędy i niedoskonałości. Tymczasem prawdziwa transformacja nie może nastąpić w atmosferze wewnętrznej krytyki i osądu. Musisz nauczyć się kochać wszystkie aspekty siebie, zarówno światło, jak i cień, aby doświadczyć pełni swojego duchowego potencjału. Pamiętaj, że duchowa podróż nie jest liniowa. To raczej spirala, w której czasami wydaje się, że wracasz do tych samych lekcji, ale zawsze na wyższym poziomie rozumienia. Nie oceniaj swojego postępu według zewnętrznych standardów. Każda dusza ma swój unikalny rytm i tempo rozwoju.
W ostatecznym rozrachunku przejście z grupy 95% do grupy 5% wymaga fundamentalnej zmiany perspektywy, od postrzegania życia jako serii przypadkowych wydarzeń do rozpoznania go jako doskonale zaprojektowanej ścieżki duchowego rozwoju. Kiedy zaczniesz patrzeć na każde doświadczenie jako na nauczyciela, każdą trudność jako okazję do wzrostu, a każdą relację jako zwierciadło twojej duszy, wtedy prawdziwie wkroczysz na ścieżkę świadomej ewolucji duchowej. Jeśli te duchowe prawdy poruszyły twoją duszę i czujesz wewnętrzny impuls, by zgłębić te nauki dalej, nie ignoruj tego znaku. Twoja dusza może być gotowa na przejście z grona 95% nieświadomych do tych 5%, którzy świadomie zdają swoje duchowe lekcje. Zasubskrybuj ten kanał już teraz, aby otrzymywać więcej duchowych nauk, które pomogą Ci rozpoznać i przezwyciężyć własne blokady. Zostaw komentarz poniżej i podziel się, która część tej nauki najbardziej do Ciebie przemówiła. To pierwszy krok do głębszej świadomości. Pamiętaj, prawdziwa transformacja zaczyna się od jednej prostej decyzji. Czy jesteś gotów na swoją?